Siemaneczko ludziska, z tej strony Junior. Słuchajcie, tak jak w temacie, pora zamknąć ten temat, <clears throat> bo dużo ludzi mi zadaje komentarze i pyta i już ja unikam tego tematu od dość dawna, wiem, ale słuchajcie, słuchajcie, pytacie, czy, czy ja wrócę sobie yy, na szklarnię tam do roboty. Nie, słuchajcie, ja nie wrócę, ponieważ yy, jest kilka powodów, yy, powodów bardzo dużo jest tak naprawdę. E, między innymi mi też nie odpowiadają zarobki, przede wszystkim zarobki, no bo słuchajcie, jak rok pojechałem, e, tam pierwszy co trafiłem do, do chłopaków, no to sobie fajnie zarobiłem, bo naprawdę był sezon ładny, dużo godzin, a tamten rok, no po prostu tragedia, lata praktycznie mało co było. No i wiecie, jak ja mam za tysiąc euro robić, to ja wolę w Polsce robić, tak? Jak ja mam zarobić cztery i pół, to ja w Polsce cztery zarobię i pięćset, pięćset co? pięćset to ja sobie mogę gdzieś dorobić na weekendach i tyle. I osiem godzin i do domu, a nie tyram po dziesięć, po dziesięć, dziewięć godzin i tak z tego nic nie mam, bo ci odciągną podatek, dom i za coś trzeba... Tak, trzeba siebie nakarmić, rodzinę nakarmić i tak dalej. To jest między innymi pierwszy powód. Słuchajcie, ja uważam, że są inni, co się da, dają dymać, także niech się dają dalej dymać, ja się nie dam dymać. Dzwonili do mnie z sześć razy z zapytaniem, czy, czy ja tam wrócę. Yy, niestety nie wrócę. Nie wrócę, bo no nie, słuchajcie, jak do mnie wydzwaniają, a nie ma żadnej oferty z ich strony, tylko po prostu jak ja mam wrócić na jakieś tam głupie uśmiechy albo komplementy, to, to ja dziękuję, ja sobie gdzieś indziej poszukam yy, pracy. A po drugie ze względu na klimat, słuchajcie, w każdej pracy gdzieś, yy, gdzieś jest jakiś minus, tak? Gdzie gdzieś tam pójdziecie, to nie wiem, praca jest ok, a za plecami wam dupę obrabiają i niestety tak jest. I to też jest też powód kolejny. Ja szczerze nie pasuję do takiego klimatu. Ja mam ważniejsze problemy niż tam zajmowanie się czyimiś problemami albo co kto robi, bo mnie to tam szczerze w chuju to mam, za przeproszeniem. Mam swu- swoje problemy i jakoś tam staram się właśnie martwić o siebie i o rodzinę, a nie o jakieś tam, wiecie, co kto robi i co, co komu jak źle i się cieszyć z tego, bo to, wiecie, to dla mnie nie, pa- nie pasuje w to. No i, <clears throat> i co? I między innymi też mi się wydaje, że trochę e, chciałbym trochę więcej pieniążków zarobić. I z tego względu też myślę, że gdzieś tam sobie ucieknę w tym roku, tylko że jeszcze nie wiem gdzie Coś tak już patrzyłem trochę po ofertach, może wy macie coś dla mnie ciekawego, nie wiem, może, może wy właśnie powiecie mi, y, gdzie szukać, może jakiś inny kraj. Szczerze, coś innego bym spróbował, tylko nie budowlanka, od razu mówię, ja się nie nadaję na budowlankę, ponieważ e, to nie są warunki dla mnie, jestem na kurze uczulony, a poza tym fizycznie też się nie nadaję za bardzo do ciężkiej pracy. Wolałbym coś y, szybkiego, taśmowego, jakąś produkcję, coś w tym stylu, tylko że wiecie, za jakieś takie normalne pieniądze, nie tysiąc euro miesięcznie, no bo to nie oszukujmy się, jak ktoś nie ma rodziny, to sobie może pojechać i takie pieniądze trzaskać, to, a mnie to tak się nie uśmiecha. E, Wiecie, oddałem teraz sobie samochód dzisiaj właśnie do naprawy. Zobaczymy, tam prawdopodobnie sprzęgło, sam docisk chrupnął z tego, co mechanik mówi, że raczej, raczej powinno być git. Reszta zobaczymy. Eee, zobaczymy, zobaczymy, co tam będzie. Mówił, że to na dniach naprawi jeden dzień, także byłoby fajnie. Porobię sobie jeszcze trochę te auto, powymieniam oleje, pozajmuję się jakimiś duperelami. Mam trochę rzeczy tam do zmiany. Yy, jakieś fajne alufelgi muszę sobie skołować i opony letnie, bo już się kończy sezon zimowy i czas właśnie gdzieś tam może ruszyć i ja trochę bardziej się odkuć niż te, mówię, te pieniążki mnie tam nie interesują, także no słuchajcie, ja zamykam temat ze swojej strony, nie, nie wracam, nie mam po co tak naprawdę, no bo mnie, szczerze mówię, no nie interesują te pieniądze, tak? Jak ja mam dostać dwadzieścia centów podwyżki i jebać za frajera, to ja dziękuję, ja dziękuję, nie chcę i, i tyle. I ja już też mówiłem, to jest najlepsze, że odbieram te zasrane telefony i mówię, że nie, że mnie nie interesuje, mam tu pracę, to wydzwaniają jeszcze raz. Także nie wiem, jak ktoś tam ogląda z tamtego towarzystwa, to niech przekaże, że nie, nie dziękuję i tyle. No i dziękuję bardzo. Słuchajcie, to by było trochę, to by było na tyle ode, z mojej strony. Myślę, że nie wiem, czy mi się chce na przykład jeszcze w, w Holandię jechać. Też tak myślałem, żeby na przykład do Niemiec jechać, ale w Niemczech, kurde, najgorsze jest to, że nie mam tak jakby znajomych, żeby, nie chodzi o to, żeby jechać już z kimś, bo ja sam mogę pojechać, to nie, dla mnie to nie jest problem, wsiadam w auto i jadę, tylko bardziej jest problem w to, że wiecie, jak to jest z tymi agencjami, obiecują góry złote, a tak naprawdę wychodzi jeden wielki chuj, <laughs> za przeproszeniem. Jedziecie i okazuje się często, że trzeba gdzieś tam e, kołować, jak to wrócić, bo nie ma za co. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Yo!